PKT.pl. Z naszej strony polecamy.
Mój Dom Nieruchomości jest agencją obrotu nieruchomościami działającą głównie na rynku szczecińskim, stargardzkim oraz polickim. Poprzez zespół wyspecjalizowanych maklerów ułatwiamy naszym klientom przejście przez procedury związane z nabyciem, zbyciem, najmem bądź wynajmem nieruchomości. Zapewniamy profesjonalną obsługę oraz fachowe doradztwo w zakresie obrotu nieruchomościami. Pomagamy w gromadzeniu niezbędnej dokumentacji, gwarantujemy szczególną dbałość o bezpieczeństwo transakcji. Poświęcamy należną uwagę każdemu klientowi i każdej nieruchomości, budując w ten sposób Państwa satysfakcję i umacniając zaufanie do naszych agentów. Jesteśmy ambitni, operatywni, uczciwi oraz dyspozycyjni. Poza ofertą nieruchomości z rynku wtórnego proponujemy kompleksową pomoc związaną z formalnościami i budową Państwa domu. Oferujemy obsługę w zakresie aranżacji i wykończenia wnętrz oraz terenów zielonych. Doradzimy, jak dostosować wnętrza do indywidualnych potrzeb i upodobań.
www.pkt.pl. Wyspecjalizowana wyszukiwarka.